Cześć, nazywam się Wojciech Magierski, znany również jako Magik. Na co dzień pracuję jako Art Director i Art Lead w studiu postprodukcyjnym Juice. Oprócz tego jestem szkoleniowcem kolektywu Max Seminars. Mam dla Was bardzo fajną informację. Razem z firmą Asus i Gry Online stworzyliśmy konkurs, który polega na tym, aby pokolorować postać mecha, którą stworzyłem specjalnie pod ten challenge. Każdy z Was może brać udział. W pakiecie otrzymujecie tutoriale, które wyjaśniają, jak podejść technicznie do tego zadania oraz model trzy D, na którym będziecie pracować. Pozostawiłem Wam bardzo dużo przestrzeni na kreatywne szaleństwo i mega jestem ciekawy efektu Waszej pracy. Nagrodą w konkursie jest laptop Asus R O G Zephyrus S piętnaście z procesorem Intel Core i siedem. Oprócz tego będziecie mieć okazję wykorzystać potencjał tego laptopa, ponieważ nagroda zawiera również udział we flagowym szkoleniu Max Seminars, czyli SculptYourHero dwa tysiące dwadzieścia edycja zimowa. Są to warsztaty trzy D na temat modelowania, teksturowania i renderowania swojej własnej postaci. Zachęcam Was gorąco do udziału w konkursie. Trzymajcie się, cześć!